Koncum.
Tak.
No,
No.
tak jakbyś mijał, to jest.
Co? Jestem niezadowolona, rozumiem?
No. Później porozmawiamy o szczegółach.
Tak?
Zostawmy to na deser.
Dobrze. Bądź czujny.
Cały czas jestem.
Tak?
Nie wiem, czy ja słońce tak, tak ciepło jest, czy tak
Dawaj, tata,
Ile, ile aga, ile aga
Ja jestem samochodzik tam? Nie, nie. Troszkę później by mogła być.
Ja myślę, że wolno.
Nie? Później by mogła być.
I najczęściej sadzi się winorośl na stokach południowych i południowo-zachodnich. E, oczywiście też, tak jak Asia mówiła, regionalizacja, każdy region swój szczep winogron posiada. Natomiast no, wszyscy tutaj widzimy, że no, winogrona rosną. Natomiast to jest ogrom pracy, proszę Państwa, ponieważ takie winorośle trzeba podcinać, trzeba je podlewać. One dużo wody jednak potrzebują, e, zwłaszcza w okresie wzrostu nowych pędów. No i drodzy Państwo, gdy właśnie winobranie to jest koniec e, września, to wtedy w Chorwacji zresztą bardzo dużo ludzi w pole wychodzi ścinać winogrona. A jest tak utarte, że smak winogron i ich aromat zależy również od ścinania kiści. I właśnie w ten sposób ciąć grono i chwycić je od spodu lewą dłonią. No chyba że ktoś jest leworęczny, no to wtedy, drodzy Państwo, oczywiście odwrotnie. No i później te winogrona oczywiście pakuje się na przyczepy, też bardzo ostrożnie, delikatnie i zwozi się do punktu właśnie takiego skupu, gdzie już te winogrona są miażdżone w takiej specjalnej maszynerii. To jest taka beczka z takim jakby Dokręcaną, dokręcaną górą. Miażdży się je, no i następnie już, e, gdy otrzymuje się takie już zgniecione winogrona, przechodzi się do następnych procesów produkcji wina.
Na tym zakręcie Państwo po prawej stronie będą widzieli wieżę kościoła Świętego Piotra i Pawła. Tą taką nieotynkowaną, charakterystyczną, największą. Już ją widać tu przed nami. To jest ten kościół. Widać? Tam będziemy wysiadać i tam będziemy, tam będziemy z powrotem wsiadać i tam będzie przez cały czas autokar.
Tak jak u nas.
Nie tą samą. Już jedziemy wtedy na Metković, nie wracamy tą samą drogą, będziemy jechali wzdłuż Neretwy.
Ta sama kultura.
Już nie przez te góry, już, nie, już się nie będziemy wspinać. Nie.
Cztery lata liceum i następnie studia lub jakaś tam szkoła po prostu dwuletnia, pomaturalna albo szkoły zawodowe. Natomiast jeżeli chodzi o szkoły, to tutaj jest taka lokalizacja szkół, że nawet gdy jest bardzo mała garstka dzieci, te szkoły sobie pracują. Jak są małe wsie, też jest szkoła, z tym, że to są szkoły do czwartej klasy. Do czwartej klasy i później po prostu gimbusy, czy ewentualnie jest jakiś transport, który daje gmina lub miasto, dowozi te dzieci do szkoły. Tak jak w Polsce po prostu, gdy jeżdżą gimbusy, prawda, i dowożą tam garsteczkę dzieci do szkół podstawowych, to tutaj jest tak samo rozwiązane.
Ale i nie ma tutaj żadnych. A jaki jest przeciętny tutaj zarobek?
Drodzy Państwo, jeżeli chodzi o zarobki w Chorwacji, one są wyższe niż w Polsce. To znaczy, drodzy Państwo, tak, lekarz zarabia około dwa tysiące euro. I to, ponieważ tak, tutaj jest w ogóle taka służba, no to już on ma do dyspozycji karetkę, a jeżeli już trzeba pacjenta przewieźć do szpitala, to albo tą karetką jest podstawiony natychmiast prom, to znaczy on dzwoni i prom już będzie czekał na niego w porcie na tą karetkę i zawiezie albo do Dubrownika, albo do Splitu do szpitala, ponieważ to są najbliższe, około, w przeliczeniu na nasze około tysiąc osiemset złotych. Proszę Państwa, u nas dachówka się bije, prawda, tam co którą się wkłada, przebija i ona sobie jest. Natomiast swoje dachówki z cienkich właśnie takich wapiennych bloczków i też właśnie kładziono to na dach. Także jak będziemy, proszę Państwa, jechać, czasami można zobaczyć właśnie jeszcze domek, który ma jakiś taki kamienny dach, to znaczy, że to jest bardzo, bardzo stary domek. Natomiast, drodzy Państwo, budowano także, o, teraz już oczywiście się nie buduje, takie e, polne domki to się nazywa. E, to były domki też właśnie budowane z wapiennych bloków, bez żadnej zaprawy. Dlaczego tak? Drodzy Państwo, ten wapień tutaj z Braczu czy z Korczuli, on podczas deszczu, to znaczy oni się tak zaobserwowali to, że podczas deszczu wydziela tak zwane mleko wapienne. To jest nic innego, tylko wapno gaszone. I układając kamienne bloki jeden na drugim i zostawiając na parę lat, właśnie ten wapień się rozpuszczał i tworzył tak jakby naturalną zaprawę. Prawda? Sklejał się zupełnie. I drodzy Państwo, takie, takie mury były w ogóle nie do ruszenia później. Sekundkę, proszę Państwa.
No to bach.
Dobra, już koniec.
Akurat, ale drodzy Państwo, e, e, filoksera zdziesiątkowała winnicę dosłownie i to też było, proszę Państwa, powodem emigracji tak dużej liczby w ogóle Chorwatów, nawet dwudziestu. Także ten haracz musiał być naprawdę wysoki. No i tak jak już mówiłam, niezwykłe umiejętności negocjacyjne i do tej pory, proszę Państwa, do tej pory wielki ludzie, którzy potrafiący w każdej sytuacji, tutaj właśnie ci prawdziwi Dubrowiczanie, w każdej sytuacji pójść po prostu na kompromis. Naprawdę to, to nie wiem, czy to taka cecha po prostu już